Radna niezależna Małgorzata Jacynowicz już wcześniej twierdziła, że S C R należy zlikwidować. Jednak decyzja, jaka została podjęta przez prezydenta, nie jest dla niej powodem do radości.
Likwidacja S C R-u, czyli miejskiej spółki, to będzie de facto przeniesienie całego majątku S C R-u do innej miejskiej spółki, czyli Towarzystwa Budownictwa Społecznego, czyli to jest dokładnie to samo. Po prostu e, działania pozorowane po to, żeby zaciemnić obraz, a jak centrum miasta było zniszczone i zdewastowane, tak zostanie.
Klub Prawa i Sprawiedliwości wiedział, że zostanie podjęta decyzja o likwidacji S C R-u już wcześniej. Według radnego Marka Duklanowskiego to, że spółka będzie funkcjonowała w organach T B S, to nic złego, a wręcz przeciwnie, może przynieść pozytywne zmiany.
Czekamy na efekty, bo prawda, prawda też jest taka, że naprawdę dzisiaj bez jakiejkolwiek, jakiejkolwiek specjalnie powołanej nowej funkcji cały kwartał szczeciński T B S prowadzi remont w całym kwartale, porównywalnym wielkością z jednym z pięciu kwartałów, którymi zarządza S C R, więc naprawdę nie jest to trudne. Nie jest to trudne, a S C R-owi jakoś dziwnie nie chciało wychodzić. Dobry ruch, cieszę się.
Czarne chmury nad spółką wisiały już od dawna, jednak nie było żadnych konkretnych decyzji podjętych w tym temacie. Radni Platformy Obywatelskiej podczas swoich konferencji kilka tygodni temu domagali się likwidacji Szczecińskiego Centrum Renowacyjnego.
Zdaję sobie sprawę, że sama likwidacja spółki to jedno, a tak jak mówiłem, przejęcie zadań, które miała do spełnienia, to drugie. Pan prezydent Mync zajmował się do tej pory T B S-ami w Stargardzie Szczecińskim, ma w tej dziedzinie sporą wiedzę. Możliwe więc, że z niej skorzysta.
Teraz wszystko zależy od tego, czy przejęte obowiązki po S C R-ze będą prawidłowo wykonywane i jak będzie wykorzystany kapitał po niej.
Powiem szczerze, myślę, że, że to jest wreszcie dobry, dobry ruch i bardzo długo oczekiwany. I taki ruch, który, który miejsce mieć powinien i o którym no, wiedzieliśmy już od jakiegoś czasu, że będzie miał miejsce.
Szczecińskie Centrum Renowacyjne było oskarżane o małą aktywność renowacji kamienic i o wydawanie pieniędzy na pensje i zlecenia dla Rady Nadzorczej.